Czy to prawda? Jan Brzechwa. Jan Brzechwa, czy to prawda? Źle się w oliwie poczuły szprotki. Cukier się martwił, że jest za słodki. Czapla wzdychała, mam grube nogi. Mól na suficie szukał podłogi. Kreda się gryzła, że taka biała. Krowa nad własnym mlekiem biadała. Sól uważała, że jest niesłona. Wąż biegał i wołał: nie mam ogona! Atrament płakał, że jest w żałobie. Zegar rzekł stojąc: pójdę już sobie. Ślimak zapewniał, że nie jest brzydki. Woda jęknęła: zmokłam do nitki. Wierzba zdębiała, dąb się zaperzył, jeż się okocił, a kot najeżył. Czy to prawda? Jan Brzechwa. Jan Brzechwa. Czy to prawda?